Bitwy toczone przez Archanioła Michała to ważne wydarzenia opisane w Piśmie Świętym, które na przestrzeni dziejów Kościoła były przedmiotem głębokich refleksji i interpretacji. Ojcowie Kościoła, pierwsi teologowie i przywódcy chrześcijańscy, którzy kształtowali doktrynę wczesnego Kościoła, przedstawiali wnikliwe spostrzeżenia na temat tych niebiańskich starć. W tym filmie przyjrzymy się, jak ci wczesnochrześcijańscy teologowie interpretowali bitwy Michała, aby lepiej zrozumieć duchowe znaczenie tych historii. Interpretacja bitew Michała przez ojców Kościoła daje nam unikalną perspektywę, odzwierciedlającą nie tylko teologię tamtych czasów, ale także duchowe troski i wyzwania, przed którymi stali chrześcijanie w tym okresie. Michał, znany jako jeden z najważniejszych archaniołów w tradycji chrześcijańskiej, odgrywa kluczową rolę w dwóch bitwach opisanych w Piśmie Świętym: bitwie opisanej w Księdze Daniela oraz ostatecznej bitwie w Księdze Apokalipsy. Sposób, w jaki ojcowie Kościoła interpretowali te wydarzenia, wiele mówi o ich rozumieniu duchowości i roli aniołów w ochronie przed złem i walce z nim. Księga Daniela, zwłaszcza rozdział 10, przedstawia narrację, w której Michał jest opisany jako wielki książę, który broni ludu Bożego. Daniel w swojej wizji opowiada, jak ukazał mu się anioł i wyjaśnił, że został powstrzymany przed przybyciem do Daniela z powodu oporu księcia Królestwa Perskiego. Pomógł mu Michał, który przybył mu z pomocą. Ojcowie Kościoła interpretowali tę relację na różne sposoby, podkreślając rolę Michała jako obrońcy ludu Bożego i duchowego przywódcy w kosmicznych bitwach. Święty Hieronim, jeden z pierwszych tłumaczy i komentatorów Pisma Świętego, postrzega Michała jako obrońcę ludu Bożego przed mocami ciemności. Podkreśla on, że interwencja Michała miała kluczowe znaczenie dla zapewnienia, aby boskie przesłanie dotarło do Daniela. To podkreśla znaczenie anielskiej ochrony i ciągłej walki dobra ze złem. Dla Hieronima Michał jest nie tylko obrońcą, ale także symbolem walki Boga z siłami zła, pokazując, że nawet na poziomie niebiańskim toczy się nieustanna bitwa o sprawiedliwość i prawdę. Święty Augustyn, inny wpływowy teolog, również oferuje znaczącą interpretację. Widzi on w Michale przywódcę wojsk niebieskich, przykład odwagi i wierności. Augustyn interpretuje tę bitwę jako reprezentację duchowej walki, z którą mierzą się chrześcijanie, gdzie Michał służy jako wzór tego, jak wierzący powinni trwać w wierze i zaufaniu Bogu, pomimo trudności i przeciwności. W Księdze Apokalipsy bitwa Michała z szatanem jest opisana z wielkim dramatyzmem. Apokalipsa 12:7-9 opisuje wojnę w niebie, w której Michał i jego aniołowie walczą ze smokiem, który jest utożsamiany z szatanem. Bitwa ta kończy się wyrzuceniem szatana i jego aniołów z nieba na ziemię.
Ojcowie Kościoła przedstawiają różne interpretacje tej bitwy, odzwierciedlając swoje obawy dotyczące końca czasów i natury duchowej walki. Święty Jan Chryzostom postrzega bitwę w Apokalipsie jako wydarzenie symbolizujące ostateczne zwycięstwo Chrystusa i triumf dobra nad złem. Interpretuje on działania Michała jako odzwierciedlenie władzy Chrystusa nad szatanem i zapowiedź ostatecznego zwycięstwa sprawiedliwości. Chryzostom podkreśla, że Michał jest przywódcą wojsk niebieskich, które walczą w imieniu Chrystusa, podkreślając, że obecność Michała jest gwarancją tego, że pomimo pozorów Bóg zawsze ma kontrolę, a zwycięstwo nad siłami zła jest pewne. Święty Atanazy z kolei koncentruje się na bitwie w Apokalipsie jako na przedstawieniu odwiecznego konfliktu dobra ze złem. Widzi on wyrzucenie szatana z nieba jako symboliczne wydarzenie wskazujące na zwycięstwo Chrystusa na krzyżu i ostateczne pokonanie sił zła. Atanazy argumentuje, że bitwa Michała jest gwarancją tego, że nawet gdy szatan wydaje się zwyciężać, boska interwencja jest zapewniona, a zwycięstwo Boga jest nieuniknione. Porównując interpretację bitew Michała w Księdze Daniela i Apokalipsie przez ojców Kościoła, można dostrzec pewne podobieństwa i różnice. Obie bitwy są postrzegane jako reprezentacje ciągłej walki dobra ze złem, a Michał jest uważany za symbol boskiej obrony i zwycięstwa. Interpretacje różnią się jednak pod względem akcentów, podczas gdy w Księdze Daniela bitwa jest postrzegana głównie jako obrona ludu Bożego, przykład anielskiej opieki, w Apokalipsie bitwa jest interpretowana jako ostateczne zwycięstwo nad siłami szatana i potwierdzenie władzy Chrystusa. Interpretacja ojców Kościoła daje współczesnym chrześcijanom cenne lekcje, gdy zastanawiają się nad rolą i wpływem Michała w duchowych bitwach opisanych w Piśmie Świętym. Ci pierwsi teologowie nie tylko analizowali postacie i wydarzenia biblijne, ale także odnosili te narracje do praktycznych kwestii życia chrześcijańskiego. Rozważając ich interpretacje, możemy wyciągnąć głębokie nauki, które mają bezpośrednie zastosowanie w naszym codziennym życiu. Zrozumienie bitew Michała, opisane przez ojców Kościoła, wzmacnia potrzebę zachowania wiary i ufności Bogu, szczególnie w czasach przeciwności. Michał jest postrzegany nie tylko jako niebiański obrońca, ale także jako symbol boskiej interwencji w duchowych zmaganiach. Jego obecność w Piśmie Świętym ujawnia, że nawet pośród największych wyzwań i konfliktów istnieje boska siła, która chroni i prowadzi wiernych. Dla dzisiejszych chrześcijan oznacza to, że nawet gdy stajemy w obliczu osobistych trudności, konfliktów czy prób, możemy znaleźć otuchę w pewności, że Bóg działa w naszym życiu. Michał, ze swoim przywództwem i odwagą, jest potężnym przykładem tego, jak boska obecność może zamanifestować się w naszych duchowych bitwach.
Przypomina nam, że tak jak Bóg był z Michałem w Piśmie Świętym, tak jest z nami teraz, oferując ochronę i wsparcie w naszych codziennych zmaganiach. Michał służy jako wzór odwagi i duchowego przywództwa. Jego działania w bitwach opisanych w Księdze Daniela i Apokalipsie świadczą o niezachwianej wierności i gotowości do walki ze złem w imię Boga. Dla chrześcijan Michał nie jest jedynie postacią historyczną czy mitologiczną, ale żywym przykładem tego, jak odwaga i niezłomność w wierze mogą pokonać siły zła. Ten przykład zachęca chrześcijan do stawiania czoła własnym bitwom z taką samą odwagą i ufnością. Duchowe przywództwo Michała inspiruje nas do trwania w wierze, opierania się pokusom i walki z przeciwnościami z determinacją i nadzieją. Jest on uosobieniem tego, co to znaczy być oddanym prawdzie i sprawiedliwości duchowym przywódcą i zachęca nas do przyjęcia tych cech w naszym własnym życiu. Interpretacje ojców Kościoła podkreślają również znaczenie modlitwy i duchowej czujności. Michał jest często przedstawiany jako wojownik, który walczy z pomocą Boga, a jego działania podkreślają potrzebę ciągłej łączności z Bogiem. Modlitwa jest postrzegana jako kluczowe narzędzie do szukania Bożego przewodnictwa i ochrony, a duchowa czujność jest niezbędna, aby być świadomym ataków zła. Obecność Michała jako przywódcy wojsk niebieskich przypomina chrześcijanom o realności duchowej walki, która toczy się nie tylko na poziomach kosmicznych, ale także w naszym własnym życiu. Aby być przygotowanym i chronionym, musimy prowadzić życie w stałej modlitwie i być czujni na naszej duchowej drodze. Modlitwa nie tylko sposób na proszenie o pomoc, ale także środek do wzmocnienia naszej relacji z Bogiem, otrzymywania Jego wskazówek i ochrony w każdym momencie. Podsumowując, interpretacja bitew Michała przez ojców Kościoła oferuje bogatą perspektywę na temat tego, jak stawiać czoła naszym własnym duchowym zmaganiom. Poprzez ich analizy przypominamy sobie o znaczeniu zachowania wiary w Boga, szukania inspiracji w odwadze i przywództwie Michała oraz praktykowania modlitwy i duchowej czujności. Te lekcje są tak samo aktualne dzisiaj, jak były dla pierwszych chrześcijan, stanowiąc praktyczny i duchowy przewodnik po życiu w wierze i odporności. Jeśli ten materiał poruszył Cię i dał Ci cenne przemyślenia na temat boskiej ochrony i interwencji, podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Aby obejrzeć więcej filmów, które zgłębiają tematy biblijne i oferują głębokie nauki, subskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco. Dziękujemy za uwagę i mamy nadzieję, że zobaczymy się na naszym kolejnym filmie, w którym będziemy kontynuować odkrywanie bogactwa i lekcji Pisma Świętego.
Studiowanie interpretacji bitew Michała przez ojców Kościoła daje bogate i głębokie spojrzenie na wczesnochrześcijańską teologię. Analizy takich postaci jak święty Hieronim, święty Augustyn, święty Jan Chryzostom i święty Atanazy ujawniają, w jaki sposób bitwy te są postrzegane jako reprezentacje walki dobra ze złem i jak obecność Michała daje chrześcijanom nadzieję i otuchę. Rozważając te interpretacje, przypominamy sobie o znaczeniu boskiej ochrony i pewności, że Bóg jest z nami we wszystkich duchowych bitwach. Jeśli uznałeś ten materiał za pouczający i inspirujący, podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Aby obejrzeć więcej filmów, które zgłębiają fascynujące tematy biblijne i oferują głębokie nauki, subskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco. Dziękujemy za uwagę i mamy nadzieję, że zobaczymy się na naszym kolejnym filmie, w którym będziemy kontynuować odkrywanie bogactwa i lekcji Pisma Świętego.